Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Badania naukowe dowodzą, że klienci w sklepie, którymi wszyscy przecież jesteśmy, w pierwszej kolejności zwracają uwagę na promocje, jakie oferuje dany sklep. Jest to zrozumiałe i rozsądne. Aby ułatwić nieco zadanie osobom, które właśnie planują wybrać się na zakupy do Biedronki, mamy gratkę w postaci zestawienia najciekawszych, a może nawet najlepszych obecnie okazji zakupowych w tym niezwykle popularnym i lubianym sklepie. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi najbliższe zakupy będą nie tylko korzystne, ale także upłyną na sprawnym analizowaniu najlepszych okazji, a oszczędności uzyskane w ten sposób zasilą nasze portfele. Aby poznać więcej możliwości do oszczędności, zapraszam do przejrzenia także innych filmów na kanale Gazetki i Promocje, a także zapraszam do zasubskrybowania kanału Gazetki i Promocje. Życzę miłej lektury, udanych zakupów i niezwykle sympatycznie spędzonego dnia.
Czarownica na miotle nocą krąży po niebie. Duchy w starym zamczysku czekają na ciebie. Dynia złośliwie się śmieje, nietoperze w ciemności. Strach na wróble ożył w Halloweenie radości. Bu, straszyć cię chcę, razem bawmy się nocą. Bu, nie chowaj się strachy w takim uroku. Wilkołak na księżycu wyje tam wysoko. Zombie z grobu się podnosi, tańcząc przy tem spocho. Dzieci w maskach szukają słodyczy i psikusów. Każdy w nocy się bawi, nie ma dziś żadnych smutków. Bu, straszyć cię chcę, razem bawmy się nocą. Bu, nie chowaj się strachy w takim uroku.
Wilkołak na księżycu wyje tam wysoko, zombie z grobu się podnosi, tańcząc przy tem spocho. Dzieci w maskach szukają słodyczy i psikusów, każdy w nocy się bawi, nie ma dziś żadnych smutków. Bu, bu, straszyć cię chcę, razem bawmy się nocą. Bu, bu, nie chowaj się strachy w takim uroku.